Zwykle na czym polega ścieżka coachingowa i ten proces coachingowy? Zaczynamy, przynajmniej ja często zaczynam od tego desired, od tego punktu B, dokąd idziemy. I tutaj bardzo ważne to jest podejście, ja nazywam jak te światła na dole, tak? Dopóki widzimy tą drogę, dokąd dobijają nasze światła samochodowe, tam możemy określić ten cel. I jasne, że zrobimy parę kroków, przejedziemy trochę do przodu i zobaczymy tą drogę dalej. I ten cel może się zmienić. To nie jest tak, że wiecie, cel na zawsze, forever and ever, krwią podpisany. Nie, to jest takie pierwsze ujęcie, dokąd widzimy na ten moment. Zwykle to jest takie, że bardzo mocno czujemy coś, że coś nas woła do czegoś i to jest taka motywacja do, tak, że coś nas woła, coś bardzo chcemy. Albo też zdarza się, że to jest motywacja od, że jakiś strach od czegoś na przykład uciekamy, że wiemy, że czego nie chcę i szukam na przykład czego chcę. I to poszukiwanie, dokąd chcę właśnie tańczyć jak ta piękna kobieta, swoje życie może być już samym sobie celem coachingowym, znalezienia tej swojej, tego wewnętrznego tak. Więc to jest, nazwijmy, taki punkt B. I patrzymy zwykle na punkt A, skąd startujemy, ponieważ jak w nawigatorze, jeżeli dobrze nie określimy, skąd wyruszamy w drogę, no to bardzo trudno zbudować plan, jak pojedziemy. I tutaj bardzo ważne zobaczyć w ogóle ten cały, jak mówiłam, pamiętacie o tej hipnozie, o tym systemie operacyjnym, tych przekonań, co my ze sobą ciągniemy i zobaczyć, to znaczy zrobić taką rewizję, co nam przeszkadza, a co nas wzmacnia, jakie mamy supermocy, w czym nasza ta unikalność jest i ta wielowymiarowość. I ja posługuję się bardzo często narzędziami, na przykład moje ulubione to jest Prism Brain Mapping, to jest tak zwana mapa mózgu. Pod tym wideo będzie link do nagrania, które opisuje to szczegółowo. Ale chodzi o to, że jeżeli można szybciej dojść do weryfikacji, na czym stoimy, to ja wykorzystuję wszystkie narzędzia rzetelne, żeby zobaczyć, na czym stoimy, jak najkrócej się da i jak najrzetelniej się da. Tak? Jeżeli możemy zrobić rentgen, to zróbmy, nie róbmy na oko, że może nam się wydaje, tak? I jak znamy punkt A i punkt B, to wtedy wybieramy tą odpowiednią ścieżkę.
Czasami jest tak, że też w tym punkcie A nie ma wystarczająco energii na tą drogę. Że jeżeli weźmiemy metaforę właśnie tego samochodu, to żeby gdzieś wyruszyć w tą drogę, to no jasne, że potrzebujemy benzyny albo naładowania baterii, tak, w samochodzie, więc czasami okazuje się, że to jest część albo cały proces coachingowy polega na tym, że wrócić do odpowiedniego poziomu energii, swojej zasobności, żeby wyruszyć tą drogę. Albo to są bardzo malutkie kroki, tak? Więc to bardzo zależy. Ponieważ dlaczego ta w ogóle energia jest potrzebna? Dlatego, że ta droga często bywa różna. Ja chciałabym wam powiedzieć, że wiecie, to jest cudowna, usłana różami, piękna droga, że jak poznasz, co jest twoje, to wszystko będzie po prostu złotem usłane. To bywa różnie, naprawdę różnie i czasami pojawiają się przeszkody też. I ja uwielbiam powiedzenie Josepha Campbella, który Podróż bohatera, to jego najbardziej znany taki twór, i on mówi, że jeśli ścieżka przed tobą jest prosta i oczywista, to prawdopodobnie nie jest to twoja ścieżka. Więc jak ktoś wam mówi, że ja zaraz ci opowiem, jaka twoja ścieżka, rób raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no to jeżeli nie mówić, że to jest kłamstwo, to przynajmniej można powiedzieć, że to nie jest spójne z podejściem coachingowym. Ponieważ przypomnę, że podejście coachingowe polega na tym, że tylko wy wiecie, jaka wasza ścieżka. I często to jest tak, że wy robicie krok, dwa, trzy i widzicie lepiej tą swoją ścieżkę. I ten wewnętrzny kompas, który nas prowadzi naszą drogą, on tylko jest wskaźnikiem. I czasami szybko idziemy, radośnie tą ścieżką, a czasami jak te cudowne panie leżą w kierunku swojego celu, swojej prawdy, siebie. Czasami to jest wolniejszy proces, ale fajnie, jeżeli nie samodzielnie idziecie tą drogą. Właśnie na tym polega praca coachingowa, że to jest taka partnerska praca, że macie ze sobą kogoś zaufanego, to razem z wami idzie tą drogą Stwarza przestrzeń rozwojową i wspiera nie tylko w tym, żeby wyjść, jeżeli posługujemy się podróżą bohatera, wyjść za próg, tak, że zrobić pierwszy krok, ale też żeby podążać, żeby iść, bo różnie bywa i zwykle to są tak zwane, nazywam to sezony. Coachingowy proces często jest 10 spotkań. Ja pracuję głównie raz w tygodniu, kiedyś pracowałam raz 2 tygodnie, ale teraz odczuwam, że bardzo przyspiesza czas, że to są już całe życie się zmienia w 2 tygodnie, więc te kroki są tygodniowe. I 10 spotkań, więc 2,5 miesiąca to jest pewien epizod, jeżeli posługujemy się serialem, tak, gdzie stawiamy jakiś cel i idziemy wspólnie do tego. Mogą pojawiać się nowe sezony. Tak? To nie jest tak, że jak w terapii latami ludzie często pracują, też zależy jaki nurt, to jest bardziej krótkofalowy proces, tak? Na przykład 2,5 miesiąca, ale to nie znaczy, że na tym się kończy. I wiecie, że jeden proces coachingowy, punkt B to jest wasze szczęście na wieki wieczne i tam będzie złoty graal i wszystko pięknie. Nie chcę tutaj wam jakiejś ściemy wprowadzać. To może być jeden proces, a później chcecie nowy. Tam jest na przykład nowy cel, nowa ścieżka, nowy epizod, nowy sezon waszego serialu. A na przykład jest jakaś przerwa, to zależy, tak? Też zależy, jak wyczynowy sport uprawiacie. Bo jak ktoś na przykład, bo jest biznes, skaluje się mocno w tym momencie, znaczy, albo ktoś, jak metafora tych Igrzysk Olimpijskich, tak, to dopóki sportowiec pracuje mocno i jest właśnie w wyczynowym tym sporcie, to cały czas pracuje z trenerem, z coachem. To nie jest tak, że okej, osiągnęłam albo osiągnęłam wszystko i już dam, tak? Więc to jest sum up tego, że to jest droga, ale ta droga dzieli się na jakieś epizody i zwykle jeden sezon coachingowej pracy to jest 10 spotkań. Tak też zależy, jak długie, jakie zapytanie, to jest taka średnia. Jeżeli będziecie mieli pytania, co na przykład na wasze zapytania, to też możecie dać i omówimy, dać znać i omówimy.